Do niebios bram, w nim tylko szukać pociechy nam. On nas napoi krwią swoich ran. On Ojciec, Lekarz, Pan. Słuchaj, Jezu, jak Cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud. Przemień, o Jezu, smutny ten czas.
Bycie druhem to funkcja społeczna. Od początku istnienia Ochotniczej Straży Pożarnej strażacy uczestniczą w budowaniu polskiej kultury. Przykładem chociażby ta dzisiejsza obecność orkiestry dętej z Pinczyna. Pełnią służbę na rzecz lokalnej społeczności. Zwłaszcza tym, którym nieustannie grozi utrata zdrowia, życia i mienia.
O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak Cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas.
Teraz rozpoczynamy drugą część obchodów stulecia jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Gręblinie.
Panie generale, dowódca uroczystości druh Karol Róg melduje pododdział Ochotniczej Straży Pożarnej w Gręblinie na apelu z okazji jubileuszu stulecia.
To zaszczytny jubileusz i szczególna uroczystość, na którą swoją postawą i zaangażowaniem pracowało wiele pokoleń naszych druhów i mieszkańców. Zawsze niosło nas hasło: Bogu na chwałę, ludziom na pożytek.
Poczet sztandarowy. Sztandar do Izby Pamięci odprowadzić.
W imieniu Komitetu Fundacji wręczam druhowi prezesowi sztandar ufundowany przez społeczeństwo oraz lokalne firmy dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Gręblinie jako wyraz największego uznania.
Rzeszotek Zbigniew i Ewelina. Skowrońscy Łukasz i Beata.
Pobłogosław, Panie Boże, tę tablicę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Pododdział spocznij.
Pobłogosław tę figurę świętego Floriana.
Ochotnicza Straż Pożarna Gręblin, powiat Tczew, województwo pomorskie została odznaczona Złotym Znakiem Związku za wieloletnią ofiarną działalność w ochronie przeciwpożarowej dla dobra społeczeństwa i Rzeczypospolitej Polskiej.
Wasza działalność to przykład prawdziwego patriotyzmu i społecznego poświęcenia.
Sztandar, który dzisiaj otrzymaliśmy, jest dla nas symbolem honoru, tradycji i jedności. Będziemy go dumnie nosić i reprezentować naszą jednostkę.